Bęc, witam, witam widzowie fani. Bęc. No, po trochu się rozjaśnia, widzowie fani. Trochę się rozjaśnia. No ale to nic z tego, jak te takie ciemne chmury znowu podchodzą. Widzowie fani. Słuchajcie. Yy, miałem teraz parę minut temu yy, zdarzenie coś takiego, że wsiada facet z dzieckiem razem z rowerem. Jechali rowerem sobie, wsiedli w autobus. I teraz jest pytanie. Po jakiego grzyba brał rower dziecko z rowerem? Ja wiedząc o tym, że dzisiaj pogoda na rower nie jest dobrą. Widzowie fani. Po pierwsze, o tej godzinie ludzie jadą do pracy i do szkoły. To w autobusach jest ścisk, jak się mówi, widzowie fani. A jak on jeszcze jechał <coughs> rowerem do autobusu do środka z dzieckiem, które dziecko ma też rowerek, to to pół autobusu zajął. Ludzie na przystanku czekają, czekają na autobus. No i tu jedna taka kobitka mówiła: Jezus, facet z rowerem, jeszcze dziecko z rowerem. Po jakiego grzyba? Bo jak usłyszałem ten kawałek tej rozmowy, tej, tej pani rozmowy, że o tej godzinie, wiedząc o tym, że o tej godzinie wszyscy jadą do, do szkoły, do pracy, a ten jeszcze się wciska z rowerem. Jakby było to po południe, w południe, no po południu też nie, bo też jest ścisk w autobusie, w tramwajach, no ale w południe, niech będzie. W południe. A po drugie, się nie bierze na rower razem z dzieckiem, z rowerkiem, bo to dzisiaj nie jest pogodą do jazdy. Ja rozumiem, dobra. Jak już się zgadza na jazdę z dzieckiem, z rowerkiem tego, to niech pedałuje, a nie idzie na łatwiznę autobusem. Ja tylko patrzyłem, czy kierowca nie wysiądzie z autobusu i nie wyprosi tego faceta z dzieckiem, z rowerami. Ja tylko o to się zastanawiałem. A kierowca ma prawo zwrócić uwagę i wyprosić. A wiecie dlaczego? No bo zajmuje miejsce.
Jak się już zgodzi na rower, to niech jedzie rowerem. Widzowie fani. Też chciałem się odezwać, ale już mówię, a ja jestem impulsywny. Widzowie fani, ja bym powiedział kilka słów, to nie wiem, czy nie poszło na, na k i inne rzeczy. Właśnie. Widzowie fani. No ale takim sposobem się nie robi, jak się już yy, na rower jeździ, jedzie, to się na rowerze jedzie, a nie na łatwiznę rowerem, a później autobusem lub tramwajem. Bo jemu się nie chce kopytkować rowerem. To powiedział Grzyba. Nic się nie odzywałem, ale miałem zamiar się odezwać. Pół autobusu zajął, mimo to ludzie się śpieszą do szkoły, do pracy, nie mają. A jak wejść do autobusu? Już nie mówię o tramwaju, bo w tramwaju to tam jest y, miejsce na rower. W autobusie jedzie. A jeszcze o tej godzinie, widzowie fani, trochę nie tak. Ja na przykład ja y, wiem, że jest pogoda kiepska jak dzisiaj, bo już myślałem, że rowerem dzisiaj będę jechał. No ale jak zobaczyłem, jaka jest dzisiaj pogoda, deszczowa, mówię nie. Pojadę autobusem. I dobrze zrobiłem, widzowie fani, bo trzeba myśleć. No jeszcze dzieciaka brać na ten deszcz, na rowerzu, na rowerze, no trochę nie tak. A później się dziwię, że dzie- dziecko choruje. I to jest czekające. Ludzie, którzy nie myślą. Niby się rozjaśnia, widzowie fani, ale coś nie widzę tak, jak powinno być. A, druga informacja, widzowie fani. Przypomnijcie sobie, co ja wczoraj nagrałem filmik. Jaki temat? No taki temat, że miało być pomaganie nam promować kanału. A no właśnie. Jakoś tego widzowie fani nie widzę. Promowania naszego kanału. I wy chce, dzisiaj chcecie stream?
A no właśnie. A nie wiem, czy zrobiłem dla was stream, widzowie fani, jak wy yy, nie umiecie nam pomóc w promocji tego kanału. Poważnie wam mówię. Bo co z tego, że zrobimy streama, jak wejdzie, tak jak mówiłem wczoraj, wejdzie dwadzieścia dwie osoby albo trochę więcej, no i co? To są y, te osoby, które wchodzą, to są dzieciaki, które nie mają co oglądać. Uwierzcie w to. Lub y, wysłać nam donata z, z zganiem do nas. Najpierw to trzeba wypromować kanał, widzowie fani, żeby każdy o tym wiedział, że to jest nasz oficjalny kanał. A później się zastanawiacie o y, zrobieniu streama. No sorry widzowie fani. Ja od kilka dni promuję ten kanał, staram się challenge, challenge porobić inne rzeczy, aby ani dutu palcem nie kiwniecie. Ani judu. Wszystko byście chcieli na tacę. No właśnie, że nie. Musicie się jedno nauczyć, widzowie fani. Jak chcecie pomóc, to pomóżcie nam, a nie tylko gadacie. Więcej gadacie niż robicie. O, mogę tak powiedzieć. Tak szczerze i otwarcie. I wy twierdzicie, że jesteście panami, pankami, a chociaż nie staracie nam się nam pokazać, że to, co gadacie, że to jest prawda. I to mnie martwi. Zobaczcie, kilka lat temu YouTube jeszcze w ogóle nie myślał o opcji streamowania. Zobaczcie, jak, yy, jak można było wypromować kanał. W ciągu tygodnia był już kanał yy, nasz oficjalny wypromowany w ciągu tygodnia. A tutaj ja wiem, że wy macie to w dupie, wolicie debili innych oglądać, którzy są nachlani i inne rzeczy. Ja wiem, bo was rajcuje yy, ludzka głupotość i zachowania. To może, widzowie, może zrobimy coś takiego, że my odejdziemy z YouTube'a. Nie będziemy streamować, zamkniemy kanał. Gówno nas będzie waliło. Bo innego wyjścia nie ma. Jak nie chcecie z, z żadnej strony nam pomóc. No sorry. Sorry, że tak mówię, ale prawda wychodzi na jaw.
Tak mówi się, karma wraca do was za takie zachowanie w kierunku do nas. No sorry, że tak mówię, ale przyznajcie rację, że wy to nic w tym kierunku nie pomagacie nam. Chociaż wypromować kanał. Nic w tym kierunku nie robicie. Tylko macie to w dupie. Tylko takim sposobem, że wy macie w dupie, to pokazujecie, jaki macie szacun do innych ludzi. No właśnie. Ale to wy macie to gdzieś. Byście chcieli wszystko. Z od fanów, płytę, yy, streamy, co jeszcze tam. Inne rzeczy. No sorry, widzowie fani. A jak o co was proszę, przykładowe dwa e, konkursy, co wy, wytworzyłem, żaden konkurs nie był rozwiązany, to dlaczego ja mam słuchać was, widzowie fani? Zastanówcie się. Tak na chłopski rozum, jak się mówi. Sami mówicie, sami twierdzicie, że jesteście za nami, że tu szanujecie nas. Trochę tutaj jest mało szanowania od was strony. Zauważyłem. No ale co? I wy mówicie, że nic nie robicie. Bo taka jest prawda, że nic nie robicie. Pokazujecie tylko, że po prostu nie umiecie nam pomóc. Ale co? Uczyć was nie będę. No wiem, przykra wiadomość jest i boląca. A prawda zawsze boli, ja wiem. Wy po prostu słuchacie innych idiotów, którzy e, siedzą przy kompie i piszą bzdety. Takich ludzi słuchacie, wam w głowie pieprzą, a później macie do mnie pretensje, miejcie do siebie. Bo takim sposobem, co wy robicie, to po prostu szlak nie trafia, że takie przydupasy z was jest, widzowie pani, inaczej nie mogę tu uznać. Mogę, ale nie mam zamiaru się yy, was tutaj e, ubliżyć, ale inaczej nie mogę nazwać was już. Wy sami nie umiecie traktować naszej roboty, a wy byście chcieli wszystko. A było ustalone, co pamiętacie? Jak będziecie nam pomagali promować kanał, to może będzie dzisiaj stream. No ale to kiepsko widzę. Ja od trzech tygodni promuję kanał i staram się z całej siły, a wy ani palcem nie klikniecie, żeby do mnie na moim fanpage'u napisać, czy pomóc ci wy, wypromować kanał? Ani palca. To jest, gdzie jest ten szacunek do drugiej osoby? No właśnie. Ani do się nie odzywacie. Macie to w dupie. Jak macie w dupie, to po jakiego chyba mamy robić dla was streamy? No powiedzcie sami. My się staramy, my coś robimy, a wy to macie lekko w dupie. Inaczej nie mogę nazwać. Lekko w dupie macie. To miejcie lekko w dupie dalej. To w tym na pewno roku nie dostaniecie lży od fanów. Na pewno. Wybijcie sobie z głowy. A były plany na, na czerwiec. Eee, plany od fanów. A chcieliśmy, bo obgadaliśmy ten temat. Jesteśmy dla was na rękę. Ale jak wy nie chcecie nam pomóc, pomóc promować kanał i jest szacun do nas, to sobie wybijcie z głowy. Bo ja nie mam zamiaru jechać, czekać na was, czy jeśli panie, pani czy pan przyjadą na ten zlot fanów. Hmm. No właśnie. A to sami sobie zamykacie drogę, widzowie pani. Nie to, że ja, tylko sami sobie yy, zamykacie drogę mocno. A potem macie do nas pretensje, miejcie do siebie. Nie do nas. Bo my dla was wszystko robimy. Nie dosyć pozdrowienia, nie dosyć coś, a wy macie lekko w dupie, to miejcie w dupie dalej. Tylko wam się to, ta ulga na wszystko wam się ukróci.
Taka jest prawda, widzowie fani. Ja tu nie chcę tu was yy, straszyć ani nic, ale mówię poważnie, że podejście do nas to macie takie dziecinne. Poważnie tak mówię, tak? Yy, na chłopski rozum, jakbym był po drugiej stronie i bym, bym was obserwował. No właśnie. Oj, oj, chyba tak zrobiłem, że zakończymy sobie yy, z YouTube'em, pożegnamy się z wami, koniec streamu i tyle. Bo innego wyjścia nie ma. Założyłem. Żeby chociaż jedna osoba napisała do mnie na mojej fanpage. Czy pomóc ci wy, wy, wypromować kanał? Nie, macie to lekko w dupie. To miejcie dalej w dupie. To na pewno dzisiaj streama nie będzie. To jest, będzie wasza nauczka. Bo pytacie się, kiedy stream? Kiedy? Kiedy będę wszedł, jak się mówi. No, ja się prosić was nie będę. Dwa konkursy walnąłem wam, macie to w dupie. Tutaj z tym promowaniem też macie w dupie. Ale piszcie z dotrwaną płytę, yy, to jeszcze streama. Tak się bawić nie będziemy. Przykra wiadomość. Ale będziecie mieli raz a porządną nauczkę, bo widzę, że każdy youtuber was tutaj pogłaszcze, a ja nie jestem takim youtuberem, żeby was głaskać za swe głupie zachowania. Macie odpowiedź na pytanie, które zadajecie mi na moim fanpage'u. Ja nie jestem innym takim youtuberem, który będzie głaskał, głaskał, róbcie tak, a my i tak będziemy robić. Nie. Tak to nie. Wybijcie sobie z głowy. Widzowie fani. No wiem, przykra wiadomość. Bo za bardzo wam o, opuściłem pasa. Po prostu. I nie umiecie to szanować. Jakoś będę musiał trochę przycisnąć wam pasa. Trudno się mówi. Widzowie fani. Nie umiecie inaczej, to postawię was na faktem, którym ja wam powiem dziękuję, do widzenia, kończymy. I mnie to nie będzie interesowało. Ani kobry, ani nas, ani szczególnie mnie.
Bo będziecie pisali, nie mamy co oglądać. Co mnie to gówno obchodzi. Nie umiecie promować, nie umiecie doszanować, to macie gówno w życiu. No właśnie. Trzeba trochę myśleć, a nie wariata z siebie strugać. Trzymajcie się, będę.